Witam wszystkich na kolejnym Zielonym Stole. Dzisiejszym tematem naszego spotkania jest, czy zielona żywność może szkodzić? A wykład będzie prowadziła Beata Mońka. Dla tych osób, które są pierwszy raz na takim zielonym stole, może powiem, czym są zielone stoły. Są to spotkania, na których mówimy, albo to są spotkania online, albo na żywo i na tych spotkaniach mówimy dużo ciekawych rzeczy o zielonej żywności, czyli o chlorelli i młodym jęczmieniu. Przekazujemy sobie nawzajem interesujące fakty naukowe na temat zielonej żywności. Można tutaj zadać pytanie, można wysłuchać ciekawego wykładu. I właśnie dzisiaj również taki wykład się odbędzie, a w drugiej części naszego spotkania wszyscy uczestnicy będą mieli możliwość zadania pytania. I nasza prowadząca dzisiejsze spotkanie, która będzie miała wykład, Beata Mońka, będzie odpowiadała na te pytania. Może najpierw teraz przedstawię, kim jest Beata. Jest to dietetyk z ponad trzydziestopięcioletnim stażem i wielką pasją do zdrowego stylu życia, która od wielu lat zajmuje się promocją zdrowego stylu życia. Jest autorką książki Przepisy na zdrowie, gdzie dzieli się z nami wspaniałymi, zdrowymi przepisami. Jest również instruktorką oddechu metodą Butejki i również specjalistką z zakresu diagnostyki dietetycznej i laboratoryjnej. Oczywiście również od wielu lat Beata zajmuje się zieloną żywnością. Jest tutaj w tej firmie doradcą, jest wykładowcą, jest autorką artykułów i wielu ciekawych wykładów. I dzisiaj również swoim bardzo dużym doświadczeniem podzieli się tutaj z Wami. I tak jak wspominałam, dzisiaj mamy bardzo ciekawy temat na temat zielonej żywności, jęczmienia i chlorelli. Czy te produkty mogą szkodzić? Zapraszam Cię, Beata, do zabrania głosu.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak, dosyć, dosyć często spotykam się z taką trochę takim bojaźliwym pytaniem, czy zielona żywność szkodzi, czy ona w ogóle może szkodzić. Poproszę w takim razie już następny slajd.
Look up and then you see it, and
I
And our phone number is eight.
Gosiu, poproszę o slajd kolejny, a nie następny. Zacznę właśnie od tego, bo to, czy szkodzi, to się ujawni, że tak powiem, w trakcie prowadzenia tej prezentacji, tego spotkania. Na początku przypomnę, czym nie jest zielona żywność. Zielona żywność GreenWays nie jest na pewno lekiem, więc od razu taka prośba, nie traktujmy tego jako antidotum na wszelkiego rodzaju choroby. Nie, to nie jest lek. Nie jest antybiotykiem, choć ma w sobie, zawiera w sobie substancje o charakterze antybiotycznym, ma właściwości też antywirusowe i antygrzybicze oraz nie jest syntetycznym suplementem. Więc pamiętajmy o tym, drodzy Państwo, że zielona żywność tym nie jest. Nie jest lekiem, nie jest antybiotykiem, nie jest syntetycznym suplementem, chociaż ma takie właściwości, takie wartości odżywcze, że rzeczywiście jest w stanie wspomóc nasze wszelkiego rodzaju procesy przebiegające w organizmie i dzięki temu może pomóc nam w leczeniu, wesprzeć nas w leczeniu. Proszę kolejny slajd. Nie ten. Nie. Czym jest zielona żywność? Poprzedni slajd mówiłam, czym nie jest zielona żywność, a tak naprawdę zielona żywność jest żywą enzymatycznie żywnością, bo przecież mówimy zielona żywność. Nie mówimy lek, ale mówimy zielona żywność. I ta żywność, która jest w takich warunkach uprawiana i tak uzyskiwana, że ona jest naprawdę enzymatycznie żywa. W temperaturze około trzydziestu stopni, na pewno nie powyżej trzydziestu jeden, ale około trzydziestu stopni jest suszona, więc zachowuje wciąż swoje właściwości, zachowuje wciąż swoje właściwości, jest po rozpuszczeniu, po rozcieńczeniu z wodą, czy jakimkolwiek innym płynem, ona jest aktywna enzymatycznie. Dlatego jest to zielona żywność, która jest zieloną żywnością, która jest naszą żywnością odżywczą, dlatego ma stanowić element naszego codziennego pożywienia. Traktujemy to od początku do końca jako żywność i wprowadzamy do naszego menu jako żywność. Proszę następny slajd. A jak działa zielona żywność?
I tu takie, takie drobna różnica. Chlorella ze względu na właściwości bardzo silnie wiążące różne toksyny i między innymi ze względu na składnik, który różnicuje chlorellę od soku zielonego jęczmienia, między innymi błonnik, który też ma właściwości oczyszczające, w siedemdziesięciu procentach oczyszcza nasz organizm z różnych toksyn i w tym z metali ciężkich. Chlorella jest to glon, który wchłania metale ciężkie jak gąbka, dlatego jest nieodzownym elementem naszej żywności w dzisiejszych czasach, dlatego że no niestety, żyjąc w krajach cywilizowanych, metale ciężkie, można powiedzieć, kryją się za płotem. W siedemdziesięciu procentach oczyszcza, a w trzydziestu procentach odżywia. Między innymi zawiera, jak mówiłam na ostatnim spotkaniu, na ostatnim zielonym stole, zawiera unikatową witaminę B dwanaście, którą to przyswajamy w około dziewięćdziesięciu paru procentach, co udowodniły badania naukowe. Sok zielonego jęczmienia w przeciwieństwie do chlorelli odżywia w siedemdziesięciu procentach, a oczyszcza w trzydziestu procentach. I tu jest bardzo ważne, żeby właśnie chlorellę i sok zielonego jęczmienia spożywać razem. Dlaczego? Dlatego, że jest takie zjawisko synergii, czyli współpracy. Współpracy chlorelli z sokiem zielonego jęczmienia. One razem ze sobą współpracują, a więc wzajemnie się wspomagają, wspierają i efekt jest zdecydowanie lepszy. W wyniku wspólnego, połączonego spożywania chlorelli, soku zielonego jęczmienia, działanie jest zdecydowanie lepsze, w około ponad dziewięćdziesięciu procentach. Dzięki temu mamy proces oczyszczania w połączeniu z odżywianiem. Proszę następny slajd. Podsumowując, więc mówiąc, mówiłam, czym nie jest zielona żywność, więc nie jest żadnym lekiem, żadnym antybiotykiem, żadnym syntetycznym suplementem, ale jest zieloną, żywą enzymatycznie żywnością, która dzięki swoim, swojemu składowi, swoim składnikom odżywczym oczyszcza nas wszelkich rodzajów toksyn, z alergenów, metali ciężkich, oczyszcza nasz organizm, dlatego sprzyja między innymi, że na przykład wiele osób z alergią po prostu zmniejszają się ich dolegliwości, a nawet tak jest wspierany metabolizm organizmu osób alergików, że po prostu ta alergia mija. Nie mamy takich silnych reakcji alergicznych. Odżywia i to na poziomie komórkowym, co też wspominałam na poprzednim zielonym stole, czyli dociera do każdej komóreczki, odżywia od, od wewnątrz, oczyszcza i odżywia. Regeneruje wszelkiego rodzaju stany zapalne, po prostu robi nam porządek w naszym organizmie. Yy, przyspiesza produkcję krwinek czerwonych ze względu na zawarte składniki, chociażby witamina B dwanaście, czy żelazo, czy witamina C.
Mamy mocniejszą krew, jesteśmy odżywieni, więc mamy większą odporność. A dzięki chlorofilowi, który nazywany jest często taką zieloną krwią, dotlenia po prostu nasz organizm. I dzięki tym wszystkim aspektom ta zielona żywność odżywia nas, wzmacnia, karmi nas i dodaje nam energii potrzebnej na co dzień do funkcjonowania. Proszę następny slajd. Cofnij, Gosiu. No i właśnie, jeśli chodzi, czy zielona żywność szkodzi. Zielona żywność nie będzie szkodzić, tylko często to, co odbieramy jako szkodliwość, to są kryzysy ozdrowieńcze. Kryzysy ozdrowieńcze, jak sama nazwa wskazuje, jest to, są to reakcje, symptomy, które mogą nam przypominać chorobę, ale które tak naprawdę są drogą, pokazują nam, że już wychodzimy, oczyszczamy się z różnych toksyn i wracamy do zdrowia. Kryzysy ozdrowieńcze nie są chorobą, ale często są mylone właśnie z chorobą, dlatego że symptomy mogą być podobne. Kryzys ozdrowieńczy to skutek pokonywania choroby. W wyniku oczyszczania, w wyniku naprawiania, odżywiania i naprawiania naszych komórek mogą wystąpić nieprzyjemne objawy. Kryzys ozdrowieńczy poprzedza zwykle poprawę samopoczucia i w tym momencie warto oczywiście zasięgnąć, pora- zasięgnąć porady doradcy, bo absolutnie nie warto rzucać tej chlorelli czy zielonego jęczmienia, bo się źle czujemy. Nie, jest to okres przejściowy, tylko uwaga, bardzo ważny jest kontakt z doradcą, dlatego że odróżnienie kryzysów ozdrowieńczych od rozwoju choroby to jest, to jest bardzo delikatna sprawa i tu naprawdę trzeba się skonsultować z doradcą, żeby to wyjaśnić. Są to po prostu objawy oczyszczenia organizmu. Organizm oczyszcza się, więc chlorelka razem z jęczmieniem wchłaniają jak gąbka różne toksyny, czyli zamiatają. Wyobraźcie sobie Państwo, że przez wasz organizm przechodzi szczotka, która po prostu zbiera wszystkie śmieci, które w wyniku właśnie procesu oczyszczania się nazbierały. A taką rolę odgrywa nasza zielona żywność. Więc jeżeli jest wyrzut toksyn i jeśli w tym momencie jest ich dużo zebranych, mamy prawo gorzej się poczuć, bo toksyny się uwolniły, więc one zanim zostaną wydalone, możemy się gorzej poczuć. Takim charakterystycznym objawem kryzysu ozdrowieńczego może być po prostu ból głowy. A więc kryzys ozdrowieńczy to nie jest choroba, to jest oznaka zdrowienia. Proszę dalej.
I w związku z tym, że jeżeli wielu klientów, sięgając po tą zieloną żywność, ma pewne obawy, a może mi zaszkodzi, a czy będzie coś nie tak. I w trakcie spożywania tej zielonej żywności najczęściej zadają właśnie pytania, bo u niektórych się dzieją takie rzeczy jak ciężkość na żołądku. Co wtedy? Jeżeli ciężko na żołądku, oczywiście od razu powtarzam znowu któryś raz z kolei, że warto zwrócić się do doradcy. Ciężkość na żołądku to znaczy, że żołądek może po prostu jest słaby w swojej pracy, więc zanim on zacznie, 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 zanim będzie oczyszczony i wzmocniony dzięki naszej zielonej żywności, to potrzebuje czasu. I żeby usprawnić, to albo spożywa się wtedy w trakcie posiłku, albo tuż po posiłku zieloną żywność. Często ciężkość na żołądku wynika z tego też z formy podania, że nie wszystkim dobrze się trawią w postaci groszków, takich drobnych groszków, tak jak chlorella i jęczmień mogą być w postaci pyłku albo groszku. I czasami te osoby, które mają słaby żołądek, mogą gorzej trawić, więc wtedy ja polecam, żeby jednak przejść na pyłek. Niemniej, jeżeli komuś dalej jest ciężko na żołądku, to zawsze proponuję albo w trakcie posiłku, albo po i w niewielkich bardzo ilościach, a ilość płynów, którą się powinno popić, rozłożyć w czasie. Zbyt duża ilość wypita na, mm, od razu z zieloną żywnością może też przy y, zanieczyszczonej wątrobie spowodować, i nie tylko, i przy właśnie takim słabym żołądku, może spowodować mdłości, a wręcz wymioty. Więc absolutnie pośpiech nie jest wskazany. Absolutnie nie. Powolutku, w niewielkich ilościach. Miałam taką klientkę, która wypiła szybko szklankę tego jęczmienia i zwróciła. Po moim zaleceniu, żeby jednak wzięła tak jak w takim małym kieliszku, rozcieńczyła tą zieloną żywność, bo ona w pyłku akurat spożywała, żeby rozcieńczyła troszkę powolutku, drobnymi łyczkami, bez pośpiechu i potem ilość płynu, którą powinno się wypić, bo drodzy Państwo, mówiliśmy nieraz i na pewno doradcy też Państwo mówią, że zieloną żywność trzeba obficie popijać, trzeba pamiętać o piciu wody. Więc zaproponowałam ten klientce, żeby po prostu tą ilość wody rozłożyła sobie w niewielkich ilościach do kolejnego posiłku, żeby uzupełnić tą ilość, przypuśćmy pół litra na taką porcję chlorelli jęczmienia, żeby to wypić w niewielkich, w niewielkich ilościach i okazało się, że wymioty minęły.
Jeśli czasami, to znaczy, no właśnie, żeby wymioty w ogóle ustąpiły, że nie było już wymiotów następnym razem po, po zaleceniu, po zastosowaniu tego zalecenia. Jeżeli są mdłości, jest tam nieprzyjemnie, znowu też właśnie same mdłości są nieprzyjemne, więc warto to albo w trakcie, albo po posiłku, dopóki organizm po prostu nie zacznie lepiej, sprawniej oczyszczać, dopóki ta zielona żywność, bo ona stopniowo, dopóki po prostu też organizm się nie obudzi i nie zacznie normalnie funkcjonować. Mogą wystąpić zaparcia. Przyczyną, najczęstszą przyczyną zaparć jest niedobór błonnika, no ale zaraz, przecież chlorella ma błonnik. Warto wtedy zwiększyć ilość warzyw spożywanych i co bardzo ważne, często w przypadku zaparć moi klienci jednak nie zwracają na ilość wypijanej wody. Nie zwracają uwagi na ilość wypijanej wody, piją jej za mało. I wtedy mogą się pojawić zaparcie. Wyobraźcie sobie Państwo, że błonnik pęcznieje, zbiera te toksyny, on potrzebuje wody. Żeby to wszystko wydalić, żeby kał się uformował, żeby on taki miękki, żeby się mógł przesunąć, potrzeba wody. Drugie, co zrobić, jeżeli są zaparcia? Potrzebny jest ruch. Więcej spacerować, więcej się ruszać, bo siedzący tryb życia nie sprzyja sprawnej perystaltyce jelit, czyli sprawnemu wydalaniu kału. U niektórych osób co robić? Częściej lądują w toalecie, częściej chce do ubikacji. Co robić? Po prostu przetrzymać. Jeżeli dla kogoś to uciążliwe, chociaż ja wychodzę z założenia lepiej częściej pójść do toalety niż mieć zaparcie. Ale jeżeli to jest rzeczywiście uciążliwe, można we współpracy z doradcą delikatnie troszkę zmniejszyć ilość tej zielonej żywności do momentu, kiedy te biegunki ustaną. Raczej nie zalecam, żeby przerywać, tylko ustalić taką ilość, przy której rzeczywiście uspokoi się, albo po prostu przetrwać. Ja akurat, jeżeli częściej bywam, miałam taki dzień biegunkowy, przyznam się szczerze, parę lat temu na początku spożywania zielonej żywności, po prostu nie wychodziłam zbyt daleko od domu i przetrwałam ten moment. Są też często pytania, co robić, jeżeli mam nietolerancję histaminy. Akurat zielona żywność nie ma takiej ilości histaminy, żeby powodowała wzrost w organizmie. Ma dosłownie minimalny, no prawie że w ogóle nie zawiera tej histaminy, więc nie powoduje wzrostu histaminy, w związku z tym nie będzie z tym problemu. Nie jest to żywność histaminowa zawierająca histaminę. Więc nie powinni się osoby, które mają tą nietolerancję histaminy, tego obawiać, a wręcz nawet sprzyja u niektórych osób uspokojeniu takiemu, takiej właśnie nietolerancji, że ta histamina niekoniecznie za każdym razem już będzie w przyszłości wzrastała i że to może nawet minąć. Alergia, tak jak egzema, atopowe zapalenie skóry, są to, no one zresztą należą najczęściej do chorób autoimmunologicznych, gdzie szwankuje po prostu odporność. Jako że i chlorella, i zielony jęczmień Pięknie wzmacniają przewód pokarmowy, odbudowują nasz, odbudowują nasze jelita. Dzięki temu, że ta żywność jest pro i prebiotyczna, czyli dostarcza nam dobrych bakterii, jednocześnie dobrych pokarmu dobrego dla bakterii. W związku z tym dobre bakterie namnażają się w jelitach, a im lepszy stan jelit mamy, im, im lepszy stan bakterii, przewaga tych dobrych nad tymi złymi, niekorzystnymi, to zjawisko alergii może alergika, a atopowe zapalenie skóry po prostu złagodni, mogą złagodnić, złagodnić objawy i nawet jest szansa, że rzadziej będziemy potrzebowali jakichkolwiek środków, które będą nam wspomagały jakieś reakcje alergiczne. Znam wiele takich przykładów z alergików, którzy dzięki temu, że odbudowali swoją odporność, odbudowali, zreperowali, że tak powiem, jelita, po prostu są, mają skłonność do alergii, ale już nie mają takich silnych reakcji alergicznych, a niektórzy nawet wręcz nie mają. Bo alergia jest defektem odporności. Wszelkie w ogóle choroby autoimmunologiczne są bardzo silnie powiązane z naszą odpornością i odbudowa jelita, więc w tym odporności sprzyja. A zielona żywność jest w, w tym świetnym kompanem, dlatego że sprzyja naszym dobrym bakteriom i regeneruje nasze jelita, w związku z tym ta odporność zwykle wzrasta, co też niektórzy klienci mówią, że rzadziej łapią przeziębienia. Proszę kolejny slajd. A więc czy zielona żywność GreenWays może szkodzić? Nie, proszę Państwa, jeśli to dobrze zdiagnozujemy, oczywiście zawsze trzeba pamiętać, że, że zawsze trzeba być w konsultacji z doradcą i trzeba pamiętać, jeżeli jest jakaś choroba, to jest choroba, ale nie wiązać absolutnie zielonej żywności, że to ona wywołuje choroby. Nie, absolutnie. Zielona żywność nas odżywia, jest to żywność, ona nas oczyszcza, odżywia, ale absolutnie. I teraz tak, czy w ogóle może szkodzić? Zielona żywność GreenWays absolutnie nie. Zielona żywność innego rodzaju, chlorella, czy, czy spirulina, czy yy, zielony jęczmień jako wysuszone siano, czy z innych, gdzie nie ma tak spełnionych standardów, nie ma tak wysokich jakości yy, produktu, tak, tam może być. Dlaczego? Tam ta żywność może być szkodliwa. Dlatego, że nasza zielona żywność yy, ma postawione bardzo wysokie poprzeczki, żeby mogła w ogóle trafić, zanim trafi do klienta. Na pewno wiele, wiele z Państwa, wiele osób wie o tym, że jest coś takiego jak podwójna kontrola, double control.
Zielona żywność jest sprawdzana laboratoryjnie, czy jest czysta tuż przed załadowaniem, tuż przed transportem i potem w miejscu, gdzie ma być pakowana i dystrybuowana, rozsyłana klientom, zanim to zostanie zrobione, znowu jest badana laboratoryjnie. Więc możemy być o to bezpieczni, że ona nam nie zaszkodzi, dlatego że jest naprawdę czysta. Nie dość, że organiczna, nie dość, że właśnie nie ma tego, co może wchłonąć, to spożywając na przykład taką spirulinę nie ma żadnej gwarancji, dlatego że nasze morza i oceany są zanieczyszczone i niestety tam mogą być pozostałości toksyn, które właśnie mogą nam zaszkodzić, a nasza zielona żywność GreenWays nie ma, bo jest pod tym względem kontrolowana i spełnia bardzo wyśrubowane standardy jakości. Nie ma też glutenu, co częstym też jest pytanie, no bo to przecież szkodzi. Dlaczego? Dlatego, że jest w odpowiedniej fazie wzrostu zbierana, kiedy absolutnie jeszcze nie wyodrębnia się gluten, jeszcze nie powstaje gluten. Jeśli jęczmień komuś szkodzi, to ziarno, ale sok zielonego jęczmienia z trawy, niskiej trawy, około dwudziestu paru centymetrów zebrany, wyciśnięty sok, tam nawet się jeszcze ani grama glutenu nie zawiązało. Więc zielona żywność absolutnie nasza nie będzie szkodzić nawet tym, którzy mają celiakię. I jeszcze jeden aspekt to są feoforbidy, bo szczególnie o to się obawiają alergicy, dlatego że feoforbidy są silnymi alergenami. Zielona żywność jest tak produkowana, że akurat tych feoforbidów nie ma. Po prostu nie ma w tej zielonej żywności. A jak one powstają? I w innych produktach z innych firm mogą się znaleźć. Powstają w momencie, kiedy chlorella namnażając się zagęszcza się. I mówiąc tak trochę spektakularnie może, konkuruje ze sobą, dlatego ten chlorofil się rozpada, powstają feoforbidy. Mają, ma za gęsto, dlatego chlorofil się rozkłada, za gęsto. Tutaj w przypadku naszej chlorelli ona jest tak produkowana, żeby była zawsze swobodnie, żeby była przestrzeń. W związku z tym chlorofil się nie rozkłada, co nawet można poznać po barwie. Jeśli by Państwo pokusili się, zakupili jakąś innej firmy zieloną żywność, pierwsza różnica to jest barwa. Barwa, która rok czasu możemy mieć, czy nawet dwa lata, bo okres minimalnej trwałości to jest rok, ale do dwóch lat spokojnie będzie miała dobrą jakość ta zielona żywność, a barwa, i to słyszałam od niejednej już klientki, barwa jest zachowana. Chlorofil jest stabilny, nie ma feoforbidu, bo tam, gdzie jest blady kolor albo w ogóle zanika ten kolor, zaczyna szarzeć ta chlorella, to znaczy, że tam jest wysoki czynnik rozpadu tego chlorofilu i jest dużo feoforbidów. Więc podsumowując, Nasza zielona żywność absolutnie nie będzie szkodzić. Proszę kolejny slajd. Już ostatni. I zielona żywność, jeszcze tak zbierając, żeby tak zostało nam w głowach, nie jest lekiem, ale wspaniale współpracuje z, z naszym organizmem i pomaga w drodze do zdrowia. Nie jest antybiotykiem, ale jeżeli zwiększymy ilość spożywanej zielonej żywności w trakcie jakiejś infekcji, świetnie wspiera naszą odporność, dzięki temu szybciej możemy wyjść z tej infekcji, a wręcz nawet możemy nie, może nam, nas nie dopaść infekcja. Absolutnie nie jest to żaden syntetyczny produkt, w związku z tym, jeśli nawet ktoś nazywa tą żywność suplementem, to jest to żywy suplement. Niemniej, jak sama nazwa wskazuje, jest to zielona żywność, która oczyszcza, dzięki temu robi porządki w naszym organizmie, odżywia i dzięki temu wzmacnia. I to tak nawiasem wstępu chciałam powiedzieć w tym temacie, czy zielona żywność szkodzi.